Portal W R C kropka P L.
Ulica Średnia w Wągrowcu tętniła dzisiaj życiem. Wszystko za sprawą nowego sklepu, jaki został otwarty na tej ulicy. Delikatesy Centrum to sklep inny niż wszystkie, a dewizą całej sieci jest bliskość, świeżość i jakość. Delikatesy Centrum wpisują się doskonale w środowisko lokalnej społeczności. Położone są w bliskim sąsiedztwie, dzięki czemu zawsze, gdy chcesz zrobić zakupy, masz je na wyciągnięcie ręki.
Delikatesy Centrum to e, polska sieć handlowa należąca do grupy Eurocash. Firma Eurocash to jest dobry i sprawdzony partner w biznesie. Zastanawiając się nad e, otwarciem sklepu w Wągrowcu, ze zdziwieniem stwierdziłem, że macie Państwo w tym mieście tylko i wyłącznie wielkopowierzchniowe obiekty. E, Zależało mnie i mojej firmie na tym, żeby stworzyć w Wągrowcu fajny, przyjazny dla e, mieszkańców osiedli e, punkt handlowy, nie wielkopowierzchniowy format, tylko coś mniejszego na codzienne zakupy ze świeżym wypiekiem pieczywa w bardzo dobrych cenach. Firma Eurocash jako największa sieć handlowa w kraju gwarantuje właśnie takie ceny i takie ceny będziemy starali zachować się na naszym sklepie. Nasz sklep to powierzchnia trzysta trzydzieści metrów kwadratowych, z czego dwieście czterdzieści wykorzystujemy na handel. Tyle jest powierzchni handlowej naszego obiektu. Zatrudniamy dziesięciu pracowników w tej chwili, natomiast oczywiście wraz z rozwojem firmy, z rozwojem tego miejsca handlowego, z nadpływem klientów, najprawdopodobniej ta liczba pracowników będzie się zwiększać. Jestem przekonany, że ta forma handlu spotka się z dużym zainteresowaniem klientów, mieszkańców Wągrowca. Planuję w najbliższym czasie, w najbliższej odległości i miasta, i jego obrzeży otworzyć kolejne dwa takie sklepy właśnie w tym formacie. Dla co dzień, do najbliższego mieszkańca z bardzo dobrą ofertą handlową. Zapraszamy codziennie od godziny szóstej do dwudziestej drugiej w dni powszednie, w sobotę od siódmej do dwudziestej drugiej, a w niedzielę będziemy pracować do godziny siedemnastej.
Dzisiaj z okazji otwarcia właściciel sklepu Rafał Gratkowski oraz sponsorzy przygotowali sporo niespodzianek dla swoich klientów. Masarnia Bronek z Gołańczy, która swoje wyroby sprzedaje w delikatesach, tuż przed sklepem rozstawiła stół biesiadny oraz grill. Każdy, kto odwiedził dzisiaj ulicę Średnią, mógł bezpłatnie spróbować wyrobów z gołanieckiej masarni. Wystawione na paterach wędliny oraz specjalnie serwowana kiełbasa i kaszanka z grilla rozchodziła się w mgnieniu oka.
Degustacja wędlin to nie jedyna atrakcja, jaka czekała na klientów. Skoro sklep, to zakupy. Główną atrakcją dzisiejszego dnia był konkurs, w którym można było wygrać odkurzacz, kosz wędlin, a nawet nowoczesny telewizor. Warunkiem udziału w konkursie był paragon z nowo otwartego sklepu na kwotę minimum trzydziestu pięciu złotych. To jednak nie koniec. Przed sklepem na specjalnie przygotowanym stoisku stał pojemnik z piłeczkami. Każdy biorący udział w konkursie musiał na przygotowanych kuponach napisać, ile jego zdaniem jest piłeczek w pojemniku. Piłeczki policzono komisyjnie, a później wyłoniono zwycięzców.
siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, słuchajcie, dokładnie tyle e, kuleczek było w środku.
Poza blenderem, czajnikiem i odkurzaczem nagrodą główną był nowoczesny telewizor ufundowany przez właściciela sklepu. Telewizor trafił w ręce pana Jana Staszkiewicza.
Wędruje e, w pana ręce.
Niech służy dobrze. Zapraszamy do nas do sklepu z całą rodziną. Proszę uprzejmie.
Dziękujemy panu Rafałowi Radkowskiemu za wręczenie nagrody. No i kochani,
Wśród wszystkich osób biorących udział w konkursie wylosowano nagrodę ufundowaną przez masarnię Wronek z Gołańczy. Wielki kosz z wędlinami trafił do pani Bożeny Żurawskiej.
i mamy tutaj w takim razie pani Bożena Żurawska. Tak, brawo pani Bożeno. No to dzisiaj jednak ma pani szczęście. Gratulujemy. Ja pani strasznie zazdroszczę tej nagrody.
Proszę, mam nadzieję, że będzie smakowało. Wszystkiego najlepszego w imieniu.
Ja mam nadzieję, że pani Bożena zaprosi nas dzisiaj wszystkich na grilla. Prawda, pani Bożenko? Słyszeliście to, jesteśmy zaproszeni do pani Bożenki na grilla. Dziękujemy wam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie.
Dzisiejszy piknik to nie koniec takich imprez organizowanych przez Delikatesy Centrum. Jak zapowiedział właściciel, w przyszłości planuje organizować kolejne podobne akcje i konkursy dla swoich klientów. Warto zatem odwiedzać regularnie ten sklep, bo może się okazać, że kupując chleb i wędliny, wrócimy do domu z nowoczesnym telewizorem, tak jak dzisiaj pan Jan Staszkiewicz.
Portal W R C kropka P L.